Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak rośnie fasolka karłowa. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Jak widzicie, u mnie oprócz gąszczu fasolki karłowej jest pełno chwastów i trawy. No niestety nie mam czasu, ani troszkę chęci, aby to wyplewić, ale to nic, fasolce to nie przeszkadza, pięknie rośnie, zaczyna wydawać coraz większe plony, więc systematycznie teraz musimy zbierać fasolkę zarówno do zjedzenia, mrożenia oraz przetworów. Piszcie w komentarzach, czy macie jakieś fajne sposoby na właśnie takie długoterminowe przechowywanie fasolki. Jestem bardzo ciekawa i czy w ogóle taka fasolka później dobrze smakuje. To też jest ciekawa kwestia, więc piszcie w komentarzach. Jak widzicie, tutaj mam fasolkę karłową, taką żółtą. Niestety nazw nie pamiętam, ale tak dla przypomnienia, wysiewaliśmy ją wspólnie razem do gruntu. Był to już, myślę, maj wtedy, więc teraz mamy końcówkę lipca i zaczyna cudownie plonować. Tak naprawdę już fasolki jemy, myślę, że od półtora tygodnia, ale takie mniejsze ilości. Teraz dopiero są takie większe zbiory, więc bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że będą jeszcze długo plonować, ale na to, jak przedłużyć plonowanie fasolki, odpowiem Wam troszkę później. Podtrzymam Was w niepewności. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli nie, no to tajemnica zostanie rozwiązana już niedługo. U mnie ta fasolka karłowa nie była niczym zasilana, była tylko czasami podlewana. Właśnie teraz jest po podlaniu, więc jest trochę mokra. Nie, nie padało. U nas bardzo rzadko pada ostatnimi czasy. No, z jednej strony fajnie, że nie ma jakichś strasznych wichur, gradów i tak dalej, ale no deszczu trochę by się przydało, bo jest go jednak tej wody coraz mniej, nawet do podlewania. No ale cóż, mam nadzieję, że za niedługo coś delikatnie popada. Fasolki jest naprawdę teraz bardzo dużo, bynajmniej dla mnie, dla nas tyle wystarczy. Jeżeli ktoś faktycznie robi mnóstwo przetworów, czy ma ogromną rodzinę, no to faktycznie może być trochę za mało, ale dla nas jest to w sam raz. Myślę, że te fasolki żółte w tym roku bynajmniej zaplonowały najlepiej. Za chwilkę pokażę Wam fasolkę taką purpurową. No to troszkę jestem na chwilę obecną niezadowolona z niej. No, oprócz tego, że troszkę dłużej się gotuje niż zwykłe fasolki, no to oczywiście traci kolor przy gotowaniu. Ja o tym wiedziałam, ale jakoś tak umkło mi to. Dopiero Niedawno gotuję fasolkę. Oczywiście wrzuciłam wszystkie, jak to ja, nie patrząc na odmianę. I taka szukam tej fioletowej w tym garnku po tym ugotowaniu. Tak szukam i patrzę, a potem do mnie dociera. No ale nie będzie fioletowa, ona będzie zielona, więc sobie szukaj dalej wiatru w polu. No ale to nic, taki mały przerywnik. Więc jeżeli Wy też szukacie fioletowej w garnku po ugotowaniu, to nie, nie będzie fioletowa. Nie będzie wyglądała fajnie na talerzu, chyba że jako surowa. Chociaż szczerze powiem, to nawet nie wiem, czy je się surową fasolkę. Piszcie w komentarzach, nigdy się nad tym też nie zastanawiałam. Co do szkodników na tej mojej fasolce, to nic, nie miałam z niczym problemu, ani z żadnymi mszycami, nie wiem, mączlikiem, ślimaki też nawet jej nie zjadły, chyba tu nie dotarły nawet, więc jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że tak dalej pozostanie. Nawet turkucie chyba nie za bardzo lubią fasolkę, bo żadna jakoś tak nagle nie padła, korzenie też nie były podgryzione, więc fajnie. Teraz przejdziemy sobie dalej, a tutaj widzimy fasolki, które były wysiewane niedawno. Był post przypominający o tym tutaj na YouTubie, więc jeżeli jeszcze Wy nie wysialiście fasolki na drugi rzut, to bierzcie się już teraz, może akurat jeszcze zdążą Wam urosnąć. Myślę, że tak, więc oto tajemnica rozwiązana. Wysiewamy fasolki po prostu drugi raz do gruntu. Cała tajemnica na temat uprawy i przedłużenia uprawy fasolki. Jak widzicie, ta moja fasolka fioletowa, no, ma na razie mało strączków, dużo kwiatków, jest też troszkę wyższa niż ta żółta. Akurat to mi nie przeszkadza, oczywiście tak samo zarośnięta, więc no, ale to nic, pięknie plonuje. W tym odcinku to wszystko, zapraszam Was do subskrypcji kanału. Cześć!